47 etapów i 54 dni morderczej jazdy na wózku wzdłuż granic Polski. Takiego wyzwania podjął się Adrian Beściak, niepełnosprawny sportowiec z Rzeszowa, po to, żeby zebrać pieniądze na pomoc dla niepełnosprawnej, potrzebującej dziewczynki. Maria Stepan.
Trochę mi się głos łamie. Ale chciałam ci powiedzieć, że bardzo cię kocham i za wszystko ci dziękuję. A najbardziej za to, że jesteś.
Mama Adriana, dumna z syna, 5 lat temu prawie go straciła. Był karateką, zdobywał medale w Europie i na świecie i nagle stop. Wypadek na motorowerze. Okazało się, że nigdy nie będzie już chodził.
Ten wypadek zmienił moje życie nie na gorsze. Wbrew pozorom bym powiedział, że na lepsze, bo no, wcześniej bym nie pomyślał o tym, żeby całą Polskę przejść na nogach, prawda?
Adrian jest bohaterem, ale ty jesteś gwiazdą, kochanie.
Karolina ma 8 lat, to dla niej. Adrian Beściak wyruszył dookoła Polski. Zanim wyruszył, spotkali się na chwilę. Powiedzieć, że się lubią, to zdecydowanie za mało.
Dziękuję. A to to?
Słoń z trąbą do góry, wiadomo, na szczęście. Znają się nie od dziś. Dziewczynka wspierała Adriana już podczas jego ubiegłorocznej podróży. Wtedy jechał dla Kuby, wspierało go wielu, ale to on. Musiał przejechać całą trasę, wtedy 600 kilometrów. Chciał.
Nie ma sensu się rozczulać.
Dojechał do mety, zebrał pieniądze dla niepełnosprawnego chłopca.
Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Nie z powodu, że dojechałem, tylko że pomogłem.
Teraz zbiera dla Karoliny.
Karolina się urodziła właśnie z rozszczepem kręgosłupa. Od urodzenia jest dzieckiem niepełnosprawnym.
W 54 dni musi przejechać ponad 2300 kilometrów, bez względu na pogodę, w upale albo deszczu. Z Rzeszowa pomogli mu wyjechać motocykliści.
Znamy bardzo dobrze historię Adriana, także wspieramy go jak tylko możemy. Chociaż tyle możemy dla niego zrobić.
Resztę musi zrobić sam. Nadludzki wysiłek.
Jeżeli przejadę, a wiem, że przejadę, bo czuję to, to udowodnię sobie to, że naprawdę już nic w życiu mnie nie może zaskoczyć. Wiem, że każdemu zadaniu sprostam.
Maria Stepan, Wiadomości.